Siema, jestem Kreatywny Człek, a to jest Resident Evil. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, a więc zaczynamy sobie. Jesteśmy w pokoju razem z babunią. Musimy dostać w swoje łapska karty magnetyczne. Konkretnie dwie. A więc pierwsza lokalizacja znajduje się na górnym piętrze. Fajny hełm. To są właśnie te drzwi. Otwieramy. Strasznie tutaj wszystko zarosło. Hop. I zamknijmy za sobą. Zamknijmy. No, zamknij. Nice. Dobra, mamy tutaj naboje. Poczytajmy. Aha. Spoko. Czyli to jest taki pokój dziecięcy. Widzimy tutaj kij baseballowy. To chyba jest pokój tego Lukasa. Sam nie wiem, bo baseballówka, kij baseballowy, puchary. Moment. Nie piszę, kto dostał. Fuck. No widzę, że tutaj młodzi wynalazcy. Pociski, piłka. Ktoś tutaj lubił sport. No cóż. Mamy aligatorka. Lampa. O. Uuu, drabina. Nice. Dobra, czy coś tu mogę? Chciałem pograć. Dobra. Dziwny sok. Spoko. Zielsko. I to by było na tyle w tym pokoiku. No cóż. Idziemy na upstairsy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję. Nie! Zabawkowa siekiera. To poluj mi. Ja teraz tego nie mogę... <laughs> Ja tego nie mogę teraz wywalić, tak? <clears throat> Co to ma być? Po co mi to? Halo? To jest mi potrzebne?
Jezu. A, nie mogę nic stworzyć. Nie wiem, co wywalić, nie? Później to załatwię. Dobra, musimy Juggernauta ułożyć. Alright. O. Ale coś jest na odwrót. Alright. Wróćmy do tego momentu. Jest coraz bliżej coś. Nie, to jest moje. Tak. A zaliczy to nam tak? Nie. Alright. Obkręćmy go. Okej. O. No nie, nadal jest źle. No to tak. O. No i pięknie. No i nice. Mamy kartę pierwszą. No ale niestety nie będziemy mogli ją teraz wziąć. Kurde. Dwa miejsca. Co mogę wywalić? Hej, fuck. Nie mogę tego wywalić. Nie wiem czemu. Muszę iść. To gdzie teraz? Ale które jest bliżej? Które jest bliżej? Pójdziemy może do tego starego. Fuck. Obudziły się szmaciury. Czy one tutaj chodzą? Nie wiem, ale muszę pochować parę rzeczy. First step. Papa. Second step. Dobra. Okej. No dobra. No i save'uch. Wiemy, gdzie jest niebieska karta. Zaraz po nią wrócimy, ale troszeczkę tak do dupy zrobili, że nie mogłem schować tej zabawki. I mam czkawkę.
Dobra, przeciskamy się znowu, tak? Tak. O. Cześć. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy i idziemy po pyszne rzeczy. Dobra. W końcu niebieska. Obraz przedstawiający wyrok. Nie. Nie to. Zjebałem. Pomyliłem przyciski. Kirie. Dobra. Mamy teraz na drugą stronę. Po drugiej stronie również mamy ten. I to jest ten pokój, w którym zaczynaliśmy. Zapytacie pewnie, dlaczego nie załatwiłem tego pokoju najpierw. Zaraz się przekonacie. Tu. A już hasło znałem. Poznałem. Ponieważ między... I to się teraz zamyka. Między nagrywkami sobie zobaczyłem. Dobra. I teraz gdzie nas to zaprowadzi? Piwnica. O, <laughs> nie zauważyłem tego. Witaj. Dasz mi może troszeczkę mleczka? Krówko? Nie? Łaski bez. Nic tu nie ma. No. Skoro dostałem to, znaczy, że chyba będę z czymś się napierdzielał. A, czyli teraz w prawo. Muszę uciekać. Fuck. Nie. Daj mi przejść. Okej. Aha. Papa. To jest po prostu wyjść. To jest po prostu wyjść. Teraz po prostu wyjść.
Telefon.
Hey, buddy. Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now.
Let me talk to Mia.
No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you?
Dobra, czyli teraz będziemy mogli tam wejść.
You can get in from the courtyard.
Huh.
So come on, man! Everybody's waiting for you.
Jej! Sam nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, ale okej. First step. Zmienia amunicję. Second step. Idziemy zapisać tym razem tu. Fuck! Co to? Ja pierdolę. Do safe house'a! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, one na mnie czekały jej. Oby teraz zniknęły. Dobra, mam to, mam to. <clears throat> Fuck, fuck. Dobra, z shotgunem chyba. Chociaż możemy zobaczyć tajemniczą kasetę. <clears throat> To jest Mia. O, tu jest wszystkiego najlepszego. Sprawdźmy sobie jeszcze w tym odcinku kasetę. Bo kasety zawsze pomagają poznać jakąś ciekawą historię. Happy birthday, yeah! Kto ma dzisiaj urodziny?
You, my friend, you are one lucky son of a bitch. You know, I actually envy you.
Okej, czyli Lukas porywa naszego jubilata.
You don't believe me? This toy? Well, you can't fake this. It has taken me weeks to finish this, and it is finally ready. And it's all for you.
Gdzie mnie ciągniesz? Lukas? Lukas, ja nie chcę się tak bawić. O, uwalniasz mnie. Lubisz jak ofiara wierzga?
It's gonna be fun.
O nie.
Wait.
What? Lukas. Zostawił mnie tu. Dzień dobry. Świeczka. Jest pan bardzo przystojny. No cóż, mówiłem oczywiście do klauna. Gdzie teraz powinienem iść? Dzień dobry, w kibelku coś jest? Nie. Spoko. Aha.
Czy to jest gaz? Jeżeli gaz, to... Łoboziu? Łoboziu będziesz dead. Będziesz dead. O, halo. Zgasiła mi się świeczka.
I'm calling the game. I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death. I know.
Co?
You have time. Take a candle, light it, and put it on the cake. And remember to smile. This party is for you. <laughs>
O fuck.
Fuck you!
O, muszę... O chuj, muszę to jakoś podpalić, ale... Moment, muszę najpierw... What the fuck? Ja mam to zgadnąć, tak? Nie przestaję. Czy ja dobrze zrobiłem, że ja to zrobiłem? O, mogę to zakręcić? Tak, potrzebuję jakiegoś kołowrotka. A. What the fuck? Ale jakim cudem? Jak ja mogę podpalić tę świecę? U. Oh yeah. Czy mogę teraz zgasić to? Znaczy, zostawienie zapalonego gazu zazwyczaj kończy się śmiercią bohatera. Wiadomo. Bum! Baloniki! Jej! Lubię baloniki. Nawet pękają. Ale... Jakie hasło? Excuse me, what? Co ja w ogóle mam? What the fuck? O! Witaj, Klaunie. A ja muszę mu coś dać. O. O, coś tu jest.
Oh, fucking disgusting. Ugh.
Co to? Brudny teleskop. Poluj mi to! What? Nie ma żadnej wody, ale poluj mi ten teleskop. Nie, jednak nie. A, zapalmy jeszcze raz. Mhm. To jest chyba zły pomysł. Panie i panowie. Może tutaj coś... Kurde, jak to się wylało. Chyba źle zrobiłem, że tak to zrobiłem. Nie wiem, jak to powiedzieć. Ale jeżeli nic nie wymyślę, to szczytujemy system. Ja nic w tym nie widzę. Mogę to jakoś umyć? Nie wiem, koszulę, czy coś w tym stylu. To jest jakaś krew. A może ja mam ci dać teleskop? Mam ci dać teleskop? Nie pasuje. Nie wiem, balonik, coś w tym stylu. Coś może w szufladzie. Jakieś klikadełko, nie wiem. No nie. No co here? Wiem, że here. Dobra, szczytujemy system. Ale w tym problem, że ja już mam hasło. Znam hasło, szczytowałem system. Fuck. Jednak muszę jakoś rozwiązać tę sytuację. Ale najzabawniejsze w tej sytuacji jest to, że ja znam hasło, bo ja oglądałem gameplaye. Znaczy już bardzo dawno temu, ale pamiętam, co trzeba zrobić, ale nie pamiętam, jak te rzeczy uzyskać. Potrzebuję jakiegoś długopisu, rysika, nie wiem.
Lukas! Kopsnij no długopis. Może być nawet taki kolorowy. Taki, co pisze wieloma kolorami naraz. A są takie, uwierzcie mi. Panie i panowie, ja zablokowałem się. Może coś tu? Nie. Potrzebuję hasła. A żeby mieć hasło, to pamiętam, że trzeba było... Ale tutaj jakieś kwestia znaków. To na pewno taki znak. Reker, co mają znaczyć te wszystkie obrazki, które ze sobą połączyłeś? Czy jest w nich jakiś przekaz? Oczywiście. O, może to? Nie. Musimy szukać obrazków. Co to? Plama? Nie. Co może symbolizować te obrazki? Moment. Aha. No rozumiem, o co chodzi. Panie i panowie, ja się zgubiłem. A coś za telewizorami. Obadajmy każdą ścianę. Bo każda ściana może się przydać. Nie.
Gaz się ulatnia? Halo, ogień? Ogień? Moment. Czy on chce mnie zagazować? Kurde, no. Po pierwsze, świeczka musi być zapalona. Po drugie... Kurwa, ja sam nie wiem. Nie wiem. Zgubiłem się na cały odcinek w jednej kasecie. Ej, to jest posrane. Facet, ja już chcę wyjść. To był błąd. Ja chcę ratować swoją dziewczynę. Mogę wyjść? Zatrzymaj film. Mogę? I guess. Bo tutaj nic. <clears throat> Nic. Nie uda mi się. Poddaję się. I'm done. Fuck. No. No nie umiem. <clears throat> Dobra. Panie i panowie. Poddałem się. Przegrałem z Kretesem. Nie jestem już tą samą osobą. Przegrałem i dlatego jestem kreatywny. Kreatywny przegrany. Tak, zmieniam nazwę kanału. <clears throat> Say what? Dobra. Panie i panowie, jakbym skończył teraz, to nie wiem, odcinek byłby trochę taki przykrótkawy. Sam nie jestem pewien. Poza tym, no większość odcinka <laughs> zmarnowałem na durnowatą zagadkę, która mi zaprzątnęła umysł. A, no cóż, no cóż, no cóż, no cóż. Strasznie długo się ładuje, no. Ale przynajmniej jest lepiej niż w Metro Exodus. W Metro to było przesrane, kurde. No i pięknie. Aż sobie zapiszę, taki jestem, kurde, kozak. Bęgi, bęgi.
A zajrzyjmy, co się dzieje na dworzu. O chuj. Fuck. Zdechłeś? O. Ładuj. Po pierwsze, pociski się kończą, po drugie... Right. Czyli teraz tutaj czerwoną składam. Chodź. Jakaś chora impreza. Nie wiem, coś jest za mną może? Nie, nic nie mogę. To jakaś chora impreza. Lukas. Let's play. Lubię grać. Nice. Witaj, Lukas.
Fucking thing work.
Lukas zostaje vlogerem. Kup sobie lepszą kamerę, to osiągniesz sukces na polskim YouTube.
Ethan. Ethan. Ethan, Ethan, hold on, hold on, hold on. I got something for you. Looky, looky what I've got. <laughs>
Co to jest?
You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this? She thinks this thing is special.
Czy to jest ta głowa?
Mm-mm, mm-mm. No, Ethan. That ain't special. This right here is special. You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock.
Au.
What? What, Evelyn? I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Zoe's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Now everybody wants to turn back Clock. So, Ethan, <clears throat> Ethan, you can crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. You make that sound?
Jesteś pewien?
Ooh, baby. <laughs> You're gonna have to come through me. You hear?
Zabiłem tatulka.
Ethan,
Chyba.
what do you say?
Zabiłem babkę. Zabiję również ciebie. O, chuj!
Fuck!
Dobra, otworzyło się, ale... Panie i panowie, to by było wszystko w tym odcinku. W następnym sobie ogarniemy, co jest w tym... Nie wiem, jak to nazwać. Dziurze Lukasa. Ale w tym odcinku to wszystko, no. Cześć.